Cześć, witamy się.
Dzień dobry. Witamy się dziś w Małej Fatrze, w miejscowości Biały Potok, skąd będziemy szły niebieskim szlakiem przez Janosikowe Diery. Mamy nadzieję, że za ponad dwie godziny wylądować na przełęczy między Rozsutcami, a tam podejmiemy decyzję, w którą stronę, w jedną, w drugą, być może w obie. Wszystko się zobaczy.
Tak, a jest,
Jesteśmy bardzo napalone na te Janosikowe Diery, bo pierwszy raz będziemy w takim miejscu.
tak, jest przed ósmą, a już turyści lezą na szlak.
Podzidowali, a my będziemy sobie powoli szły.
To gonimy.
Jedziemy już blisko kilometr. Szlak póki co prowadzi szeroką, taką ubitą drogą. Zaczęły się już pierwsze atrakcje, pierwsze mostki, a my podążamy wzdłuż Dierowego Potoku. Ale tu głośno od tego potoczku, co?
Tak, wilgotno, ślisko, głośno, ale po prostu
Ale ładnie. Tylko że my więcej stoimy niż idziemy. Ja nie wiem, czy my wyjdziemy z tego wąwozu.
nie da się, nie da się, nie da się. Tu trzeba po prostu zostawić cały sprzęt elektroniczny przed wejściem na szlak. To może się przejdzie.
Doszłyśmy do miejsca, gdzie odbija zielony szlak od tego niebieskiego, prowadzący z kolei do żółtego jednokierunkowego podobno. I ten żółty prowadzi przez Nowe Diery. I chyba wypróbujemy ten żółty, chociaż można tu iść dalej niebieskim. I jest dylemat. Chciałoby się iść i tu, i tu, ale zdecydowałyśmy, że idziemy górą. No, Aga, dieta będzie. Ledwo się tu mieścisz.
Na kakao.
Aga już dawno wymachała, ale teraz nie ma czym.
Jak ktoś ma lęk wysokości i jeszcze jest tak, że jest takie ograniczone i ten szum taki, rwąca woda, to powiem wam, że tak
Tak? Bałaś się?
trochę tak.
Dobrze, że nikogo nie ma, nie? Puściuśko jest o tej porze.
No.
Fajnie mamy.
A nie jest tak hej, hej, siup, nie jestem.
Dawaj na drugą drabinkę.
Dobra, lecę.
Doszłyśmy tym kawałeczkiem zielonego szlaku. Rzeczywiście, tak jak zapowiadali, był to bardzo ciekawy y, odcinek.
Bardzo.
Emocjonujący. Y, a teraz lecimy żółtym szlakiem, nowymi dierami. Już na początku mamy tutaj zestaw schodów, więc zdecydujemy się pomóc sobie troszkę kijami.
Na. Tak, na wyciągnięcie kijów. Wejrze mi tu, hapsnij.
Nowe Diery to póki co taka ścieżka trawersująca zbocze góry. Trochę w górę, trochę w dół. No i dość mokro niestety. Było mokro i kamieniście. Teraz od jakiegoś czasu zrobiły się korzeniście.
Tak, jak to mówią, tutaj tak mocno zapuścił korzenie.
Tak, idziemy po takich korzonkach. Na skałce sporządzono tutaj po drodze punkt widokowy. Dotarłyśmy tymi górnymi dierami do Podziaru i wracamy teraz znów na szlak niebieski, który nas doprowadzi wcześniej czy później <laughs> na przełęcz między Rozsutcami.
Póki co wszyscy walą tam.
No właśnie, dla nas lepiej.
<laughs> Tak. Chciałam mieć pytanie.
Tak.
Czy my tam mamy iść?
Między innymi.
Tam na samą górę?
No tak. To jest Mały Rozsutec chyba.
Chyba mam zawał. Chyba zachranna służba, halo!
Chorska Zachranna Służba. <laughs>
Jeden z trudniejszych odcinków.
<laughs> Wygłupiałaś się. A tu niespodzianka. W górnej partii Janosikowych Dierów, czyli dalej na niebieskim szlaku, następne atrakcje.
Łańcuchy. Warto mieć takie o.
A, ja nie mam. I żyję.
O, ja też. Tego samego.
Walnęłyśmy się w tego samego kamienia wystającego.
Jezu, nie da się.
Najgorsze chyba za nami.
Pierdylion drabinek,
Pierdylion jeszcze tych podestów.
podestów, pomostów, krateczek oraz strasznie dużo fajnych wodospadzików. Cały czas szemrzący czy potoczek.
No.
Nie, no fajnie było, fajnie.
I bardzo śliskie, wyślizgane skały.
Tak, wszystko jest bardzo śliskie i bardzo mokre, więc trzeba tam bardzo uważać.
Trzeba uważać. I lepiej się nie spieszyć, prawda? Bo po co?
Nie, no. Tak, dlatego nam się zeszło tak trochę dłużej niż czas przewiduje, no ale my robiłyśmy ciągle zdjęcia, tak, e, filmiki i takie tam.
Ale tak, wyjmij aparat, chowaj aparat. <laughs>
Teraz wkroczyłyśmy do takiego fajnego, miłego lasku i będziemy już szły na e, rozejście pod Rozsutcami. Otoczenie nadal piękne. Skałki, strumyczek, ale wyrypa w górę to jest tutaj galanta. Jeśli do tej pory myślałyśmy, że to już koniec drabinek i łańcuchów, to byłyśmy w ogromnym błędzie. Ostatnia prosta tego niebieskiego szlaku już dość przyjazna. Znowu szeroką drogą, tak bardzo delikatnie pod górę. A, i co? A tak na, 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 na szybko, co byś jeszcze powiedziała o tych Janosikowych Dierach? Że,
Że to, co jest nagrane, to jest po prostu tak niewielki ułamek tego, co jest w rzeczywistości. Ja myślałam, oglądając wszystkie te filmy wcześniej, że to tu, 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 tu.
że to rachciach, nie?
Nie! To są nagrane takie najfajniejsze może momenty, ale tego jest naprawdę...
To się nie kończy.
Nie będę przeklinać.
I mamy na razie tak dość Janosikowych Dierów, że pewnie prędko tu nie wrócimy, ale było ładnie.
No. Nie, fajnie, warto. Warto przejść chociaż raz tą trasę.
A wymęczyły nas.
No trochę.
To lecimy dalej, zobaczymy, jak daleko jest jeszcze do tego czerwonego szlaku. Mijamy miejsce, które się nazywa Podtaniecnicu, a do przełęczy między Rozsutcami mamy jeszcze tylko dziesięć minut niebieskim szlakiem, a za Agi e, lewą stroną wyłania się już nam pięknie Mały Rozsutec.
Tam idziemy.
A to potem. O czym może nie wiesz jeszcze. Jesteśmy na przełęczy międzyrozsutcowej. Wiesz, co to jest Rozsutec?
Tak?
Po polsku, jakby powiedzieć?
No. No.
E, rozsypaniec.
Rozsypaniec, tak myślałam, ale chciałam, żebyś...
O, nie chciała się wygłupić. <laughs>
No nie.
E, I tak, z tego miejsca można iść w lewo na e, Mały Rozsutec i w prawo na Wielki. My sobie polecimy najpierw w prawo, mamy godzinkę piętnaście, ale po to po krótkiej przerwie na banana, jabłuszko.
Nana i jabłuszko.
Pięknie widać mały stąd. Ulala! Widzisz to jakoś? Żeby tam się jakoś...
Czarno.
<laughs> Ale pierwszy, pierwszy fragment szlaku pod górę, tego czerwonego z przełęczy, to kurde, ostrutko. Wejście na tego wielkiego Rozsutca jest cały czas mocno pod górę. Dość kamieniste, skaliste. No niełatwo tu się idzie. No jeszcze troszkę nam zostało. Wejście jest strasznie wymagające i strome, ale tu na górze już jest czadowo. Ostatnie fragmenty podejścia to regularna wspinaczka skałkowa na przemian z takim trawersowaniem wąską ścieżynką. Dziduj na tą górę, dziduj.
Ja tam słyszę brzdęk łańcucha.
Ale tu lubisz łańcuchy przecież.
W dół.
No to tym razem polubisz w dół. Chciała łańcuchy w górę, to ma w górę. Nie wracamy tą samą drogą, wypróbujemy sobie takie kółeczko i schodzimy godzinkę teraz dalej czerwonym szlakiem na sedlo Międzyhole. I z tego, co już tutaj widzę, Aga jest cała spanikowana, bo okazuje się, że na tym zejściu są łańcuchy. Pokazuj, no jak tu strasznie jest. Idź, idź.
Daj, pokażę.
No to pokaż. No, zejście z tej strony to trochę, trochę hardcore, nie? Stromo bardzo, no może nie bardziej niż z tamtej. Ciągle jakieś łańcuszki, jakieś skałki. Na dupsku się jedzie równo, nie?
Ja to ci powiem, że cię trochę podziwiam. Nie masz dosyć drabinek dzisiaj?
Za pomysłowość?
Nie, za to, że złazisz tędy jak można naokoło.
No po to postawili, żeby korzystać, to ja korzystam.
To leziesz, tak?
No pewnie.
No, dotarłyśmy wreszcie na tę przełączkę. I mamy podobno czterdzieści minut, żeby dojść z powrotem na przełęcz między Rozsutcami, niebieskim szlakiem. Tak, zrobię ci zaraz jeszcze raz zdjęcie z Rozsutcem Wielkim. Ale to jest już drugie miejsce dzisiaj, w które prędko nie przyjdziemy, prawda?
No.
Straszne zejście.
Warto tu być, ale tylko raz.
Katorżnicze. Katorżnicze zejście. Prezentuje się tak z drugiej strony. Przy następnym słupku informacyjnym okazuje się, że e, przełęcz między Rozsutcami jest za godzinę, a nie za czterdzieści minut. Czegoś tu nie rozumiem. I nawet e, mnie to nie ucieszyło. Co ty, Aga, na to?
Nie mamy łyżek do obiadu.
Tak, zrobiłam głupi numer. I zostawiłam, wzięłam batoniki, które miałam zostawić w samochodzie, a zostawiłam łyżki do obiadu. Ciekawe, czym będziemy zaraz jadły.
Może ktoś pożyczy? Halo? Nie?
Taki nas głód wziął, że już na środku szlaku siadamy.
Pyszny obiadek przygotowałam.
No, tylko ty mi powiedz. Ja cię nawet nie pytam co. Ja cię dzisiaj pytam czym my to będziemy jeść.
Masz do wyboru. Mam taki. Yy, I mam, ja myślałam, że takim kamieniem ja sobie, a ty ładuj tym.
Nie wiem, co nie mamy łyżek. Zapomniałyśmy łyżek z samochodu wziąć.
No damy radę, dobra, będziemy tak ładować.
Pachnie pięknie.
No to dawaj dzida, bo gorące jest.
Po raz drugi już dziś lądujemy na przełęczy między Rozsutcami. I co?
I już wcale nie jest to śmieszne,
Nie jest w ogóle to śmieszne, że musimy jeszcze wejść, pokaż gdzie.
że
Na Mały Rozsutec.
na to, na tą góreczkę i zejść.
Tak. Nie żeby nam się jakoś bardzo chciało, ale po prostu sprawa wygląda tak, że nie mamy już wyjścia innego.
I to jest najgorsze.
Chyba że chcemy schodzić tymi drabinami trzy godziny w dół.
No właśnie.
No to już chyba lepiej na ten Rozsutec, co?
Jak nie wejdziemy, to się nie przekonamy.
Ale nastroje są takie lekko żałobne. <laughs>
No.
No cóż, zmęczony jesteśmy, co tu dużo gadać.
No bardzo.
Przełęcz Zakres. Dobra wiadomość jest taka, że na Mały Rozsutec jedynie piętnaście minut, a Aga będzie teraz pokazywać.
I to jest właśnie mały, na który idziemy.
Chociaż nie wiadomo jak tam wejść, ale to się okaże.
A to jest wielki, z którego właśnie zeszłyśmy.
Tamtą stroną, a weszłyśmy tą. Też trudno uwierzyć, że tam się da wejść i zejść.
Tak.
A my to zrobiłyśmy.
Ja już nawet nie chcę tylko komentować, co tu się znowu dzieje pod górę.
Słaba bateria, ulala. Nawet bateria zegarka powiedziała, mam dość.
Nie wiem, czy wiesz, ale bardzo po tobie widać, że byłaś już na tym wielkim Rozsutcu, wiesz?
Tak, bo ja szpanuję tą białą dupą.
A, A to wiesz, o co chodzi?
Wiem. <laughs>
Aha. Ty, bo wszystko tu jest. Liny, łańcuchy, nie wiadomo za co się brać.
Liny, skały lite, gałęzie. No, baby z dziadem tu brakuje.
No to dawaj. No to dawaj, pokazuj, jak tu się wchodzi.
No to nie wiem. Ale wiesz co? Te łańcuchy nie są u nich yy, teges. Ludzie tu latają, nie są, wiesz.
No, jakieś tam przęsło jedno wisi. No. Ty się czepiasz zaraz.
Nie, to już nie pierwszy raz.
Taka ścianeczka jedna.
A zamienię se nogi.
Prawie jak Via Ferrata. Niby tylko tysiąc trzysta.
No.
A jednak, gdzie ty jesteś, Agusiu? Znowu gdzieś wlazłaś?
No, na, na mały Rozsutec wlazłam. No.
No, a gdzie byłaś przed chwilą?
No wielkim, tam, naprzeciwko.
Aha.
No. To se pomyśl.
Ale wiesz, e, fajnie, bo już mało debili jest, którzy o tej porze tu włażą.
No, cały Rozsutec nasz jest.
Ja zaraz pokażę, że mamy górę na własność.
No. Wariatów brakuje na, na, na razie. Na tą godzinę tylko dwie wariatki są na Rozsutcu.
Piękne widoki dookoła, naprawdę, to jest tak ślicznie. Widać całą naszą wczorajszą trasę. Poczynając od Małego Krywania, przez Piekielnik, Wielki Krywań i Chlebek. No pewnie palcem niedokładnie pokazałam, ale jest tu tak ślicznie, wszystko widać.
Ja jeszcze chciałam wtrącić się.
Już poczekaj, tylko się obrócę.
Chciałam tylko powiedzieć, że tam pokazuje dwadzieścia minut. No jest tak mniej więcej dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, ale momentami to się idzie po litej skale do góry.
Tak. No jest, jest.
Nie ma nawet gdzie się zaczepić butem.
Jest takie troszkę trudne wejście, ale da, da, daj radę, no.
No trudne wejście.
Daj radę.
No ale jak emerytka wlazła, to każdy wlezie.
Ba.
<laughs>
Schodzimy dalej zielonym szlakiem już do Białego Potoku. Na zejściu też jest bardzo interesująco. Na początek taka linka ubezpieczająca, a potem trzeba sobie poradzić już na klamerkach. Nie dość, że jest bardzo piarżyście i stromo, lecą kamienie spod nóg, to jeszcze jakieś klamry. Ja ci powiem, Aga, że my po tym dzisiejszym przejściu i tych wszystkich sztucznych ułatwieniach, których dzisiaj dotykałyśmy, mamy wszystkie covidy i wszystkie odmiany covidów na, na, na rękach, plus wszystkie grypy A i B, wiesz?
Tu jest tak, kuźwa, że tu wirus nie dochodzi. On się boi.
Ja się pytam, co tu się odwala?
Striptease dla ubogich.
No raczej.
Zaczynam od skarpet.
Jezu, nie dałyśmy rady się nie pogościć. czterdzieści pięć minut nam zostało do parkingu, ale na ostatnich nogach tu idziemy tym zielonym szlakiem. Było wyrypnie z góry.
Mój z...
To się nie da opisać, co tam dalej jeszcze było.
Nie, nie da się. Zegarek w ogóle się wyłączył, powiedział, że w dupie
Tak, a Agi zegarek padł. Znaczy Fatra mała nas dzisiaj sponiewierała okrutnie.
pokonała nas.
Mamy, żeby tutaj nie skłamać, e, ponad dziewięć godzin marszu. Samego marszu. E, dwie górki porządnie zrobione i nawet nie mam siły gadać e, właściwie o co chodzi, więc
Także pozdrawiamy w ogóle wszystkich na całym świecie.
na całym, na całym, na całym, w całym wszechświecie pozdrawiamy wszystkich, którzy dzisiaj byli na tej planecie.
Albo w ogóle jeszcze się nie urodzili.
Albo się dopiero urodzą, albo, albo co, albo nic. No.
No.
Nie, nie gadamy więcej głupot, bo po prostu
A w ogóle to ja się zastanawiałam, czemu nikt takiego kółeczka nie nagrał na YouTube.
tak, szukałyśmy, czy ktoś to zrobił, co my zrobiłyśmy.
No, takie, takie kółeczko, no, ale nikt nie nagrał. <laughs> Teraz już wiem czemu.
Ale dwie głupie nagrały, starsze panie.
Pij piweczko. Ja sobie kaweczkę piję, ciasteczko sobie kupiłam.
Dobra. To pa!
Bye!